Liczba wszystkich krawędzi graniastosłupa jest o 10 większa od liczby wszystkich jego ścian bocznych. Stąd wynika, że podstawą graniastosłupa jest. Żeby rozwiązać to zadanie, to musimy sobie narysować jakiś przykładowy graniastosłup i zobaczyć na jego przykładzie, jak wygląda zależność pomiędzy liczbą ścian bocznych a liczbą krawędzi takiego graniastosłupa. Ja tutaj narysowałem graniastosłup o podstawie pięciokąta i łatwo widać, że liczba jego ścian bocznych jest równa 5. Czyli możemy sobie tutaj napisać, że mamy liczbę ścian, oznaczmy ją sobie może literką S, to będą nasze ściany. Liczba ścian jest równa 5. Natomiast tych pionowych krawędzi przy ścianach bocznych także mamy 5 w tym przypadku, czyli napiszmy sobie, że liczba krawędzi jest równa 5, ale ponadto krawędzie mamy także w podstawie i tutaj również jest liczba krawędzi równa 5 i na górze także mamy jeszcze 5 krawędzi, czyli tutaj napiszemy, że także krawędzi mamy 5. Zatem w tym moim przykładowym graniastosłupie mamy łącznie aż 15 krawędzi, 5 tu, 5 tu i 5 tu, a tylko 5 ścian bocznych. Możemy zatem wysnuć stąd taki wniosek, że zależność pomiędzy liczbą ścian bocznych a liczbą krawędzi całego graniastosłupa jest taka, że liczba krawędzi jest 3 razy większa od liczby ścian. Czyli możemy sobie napisać nawet taki wzór, że liczba krawędzi to się równa 3 razy liczba ścian. To jest uniwersalna prawda, która działa dla dowolnego graniastosłupa. No i teraz popatrzmy, co my mamy powiedziane w treści zadania. Mamy powiedziane, że liczba wszystkich krawędzi graniastosłupa jest o 10 większa od liczby wszystkich jego ścian bocznych. Czyli jeżeli sobie zwiększymy liczbę ścian bocznych o 10, to powinniśmy otrzymać liczbę krawędzi. Czyli napiszmy sobie, że S plus 10 to się równa liczba krawędzi, w tym naszym przypadku w naszym graniastosłupie z treści tego zadania. Zatem do tego uniwersalnego wzoru, do zależności pomiędzy liczbą krawędzi a liczbą ścian graniastosłupa, liczbą ścian bocznych, możemy podstawić w miejsce literki K wyrażenie S plus 10, liczba ścian plus 10, czyli zamiast K napiszemy sobie tutaj S plus 10, no i to się równa 3 razy S, czyli po prostu 3S. S na jedną stronę, czyli zostaje, że 10 równa się 3S minus S, czyli 2S. Dzielimy obustronnie to równanie przez 2 i otrzymujemy, że S jest równe 10 podzielić na 2, czyli 5. Zatem liczba ścian bocznych w naszym przypadku musi być równa 5, a jeżeli liczba ścian bocznych jest równa 5, no to w podstawie musi być pięciokąt. Czyli dokładnie sytuacja w tym zadaniu jest taka, ona opisuje graniastosłup o podstawie pięciokąta, taki jak sobie tutaj narysowaliśmy na tym rysunku. Czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.